I jak, pasuje mi? Pasuje. A mi? Bardzo.
Bardzo tak. A mi?
Pasuje.
Jutro przyjdzie Mikołaj i obdaruje nas prezentami.
Nie mogę się doczekać. Ciekawe, czy Mikołaj nosi wszystkie prezenty w worku naraz? Wątpię, nie sądzę, żeby prezenty się tam zmieściły.
Nie wiedziałyście? Mikołaj ma torbę bez dna. Zmieszczą się tam wszystkie prezenty.
Worek bez dna? Chciałabym taki. A kto by takiego nie chciał? Zwłaszcza jakby w środku było mnóstwo prezentów.
Nic dziwnego, że polują na niego różni złoczyńcy i Grinch.
Dobra, dziewczyny, chodźmy spać. Im szybciej pójdziemy, tym szybciej nadejdzie jutro.
Czekajcie, musimy jeszcze zostawić poczęstunek. Chodźmy. Dziewczyny, szybko!
Prezenty, prezenty! Co tu się wydarzyło? Pewnie Musia przewróciła choinkę.
Wygląda, że tak, ale nigdy wcześniej tego nie robiła.
Musję trzeba skarcić za takie zachowanie.
Ginny, ona jest tylko kotem. Ona nie rozumie, dlaczego ją karcisz.
Tak. A gdzie prezenty?
Nie ma ich.
Musia jeszcze ukradła prezenty?
To już na pewno nie sprawka Musi.
Smakołyki dla Mikołaja nie są tknięte. Wygląda na to, że Mikołaja tu nie było. Może źle się zachowałyśmy i nie zasłużyłyśmy na prezent.
No to dałby nam węgiel.
O matko, nawet na węgiel nie zasłużyłyśmy. A może zobaczył, że mamy tu bałagan i nie chciał dawać nam prezentów.
Zapomnijcie o tym, dziewczyny. Myślę, że on jest teraz w totalnej gorączce. Po prostu nie ma czasu.
Dobra, może jutro otrzymamy prezenty.
Z ostatniej chwili! Wszystkie dzieci na świecie zostały bez prezentów. Święty Mikołaj nie przyszedł do żadnego domu. Dzieci płaczą. Rodzice nie potrafią ich uspokoić. Kiedyś zdarzało się to tylko w świątecznych filmach, ale teraz Święty Mikołaj zniknął naprawdę. Głównym podejrzanym jest Grinch. Jeśli ktoś wie, gdzie jest Święty Mikołaj, prosimy o kontakt telefoniczny.
No i teraz wszystko wiemy. Biedny Mikołaj, co mu się stało?
Dziewczyny, Mikołaj ma kłopoty, trzeba mu pomóc.
Jak możemy mu pomóc? Nic nie wiemy.
Przeprowadzimy dochodzenie i wszystkiego się dowiemy.
Ale nawet nie wiemy, od czego zacząć. Tak, Amelka, to głupie. Niech tym zajmie się policja albo ktoś inny. Tak, koniec końców Mikołaj się znajdzie.
Czujecie ten zapach?
Nic nie czuję. A ja czuję coś słodkiego.
To imbir, cynamon i mleko. Tak pachnie Mikołaj.
Albo jest to świeca zapachowa, którą kupiłyśmy. Nie, świeca pachnie inaczej. I tak nie znajdziemy Mikołaja po zapachu.
A to co jest? To lista dzieci i prezentów, które miały otrzymać.
Jesteś pewna, że to to?
Sama zobacz.
Ale jak to do nas trafiło? To dziwne, może Mikołaj przeleciał saniami i upuścił listę.
No ale nie mógł tego wrzucić pod stół. On tutaj był, w tym pokoju.
Amelka, nie masz pewności. Tak, Amelka, to może być fałszywa lista.
I kto ją tutaj umieścił? Byłyśmy same w domu.
Może masz rację, Mikołaj tu był. No to gdzie są nasze prezenty?
Tylko prezenty cię interesują? Nie ma Mikołaja!
Dobra, Amelka, może zadzwonimy na policję i powiemy, co znalazłyśmy.
Tak, jasne.
Dobra. Amelka, a co jeśli Mikołaj zniknął przez nas?
Nic nie zrobiłyśmy.
Tak, Mikołaj tu był, a potem zniknął. Dobra, dzwoniłam na policję.
I co powiedzieli?
Że nie mamy się niczym martwić, już pracują nad tą sprawą. Skoro tak mówi policja, to możemy być spokojne.
No to zróbmy tu porządek.
Dobra. Czy to to, co myślę? Myślisz, że to czapka Mikołaja?
A kogo innego?
W sklepach jest takich mnóstwo.
Tu są siwe włosy.
Może to są włosy z peruki?
Zaufaj mi, potrafię odróżnić prawdziwe włosy od włosów z peruki.
Dziewczyny, nasza choinka upadła na Mikołaja! No to gdzie jest sam Mikołaj? Odszedł, ale po drodze rozbolała go głowa i stracił przytomność.
Ginny może mieć rację.
Zabiłyśmy Mikołaja! Ginny, spokojnie.
Tak, chodźmy na zewnątrz i poszukajmy go tam. Nie mógł odejść daleko.
Denerwuję się. Mikołajowi nic się nie stanie, jest czarodziejem.
Chodźmy, nie ma czasu do stracenia. Tak, o, Berta, widziałaś Mikołaja? Nie? Okej. I co, dziewczyny, znalazłyście Mikołaja?
Nie znalazłam żadnego śladu. Nie znalazłam Mikołaja, ale znalazłam to.
Co to niby jest? Nie wiem, ale wcześniej tego tam nie było. Ginny, to tylko lina. Może tą liną związali Mikołaja?
Myślę, że wiem, co to jest. To nie jest lina, ale wodze od reniferów.
Co?
Tą liną Mikołaj kontroluje renifery w saniach.
Jeśli my mamy linę, to Mikołaj nie będzie w stanie kontrolować reniferów.
Tak, Ginny. Dziewczyny, Mikołaj ma poważne problemy.
No nic, szuka go policja. To dobrze, policja na pewno go znajdzie.
My też musimy coś zrobić. Nie możemy siedzieć bezczynnie.
Amelka, co my zrobimy? Jesteśmy zwykłymi dziewczynami.
Już sporo wiemy. Mikołaj był w naszym domu. Zgubił listę i spadła na niego choinka.
Został też bez sań i reniferów. To nam nic nie daje. Dziewczyny, a co jeśli w Mikołaja trafił samolot? Spadł z sań i zgubił się.
Wszystko jest możliwe, ale musimy wiedzieć więcej.
Już mnie głowa boli od tego śledztwa. Chciałabym dziś odpocząć, a nie myśleć.
Odpoczniemy, gdy znajdziemy Mikołaja, a teraz przejdźmy do rzeczy.
Sugeruję przeszukanie domu. Może znajdziemy coś jeszcze.
Sprawdźcie każdy kąt. Dziewczyny, chodźcie tu!
Na tym nożu coś jest.
Wygląda na to, że doszło do bójki. Mikołaj został ranny.
Możecie się uspokoić, to nie krew. Uch, co za ulga. To dżem truskawkowy. Ktoś zrobił sobie kanapki.
To dlaczego był na podłodze?
Przestańcie szukać we wszystkim ukrytego znaczenia. Po prostu upadł. A jeśli Mikołaj zamiast krwi ma dżem truskawkowy i naprawdę jest ranny?
Skąd mamy to wiedzieć?
Przeczytajmy w internecie.
W internecie nie ma dokładnych informacji. Potrzebujemy kogoś, kto dobrze zna Mikołaja.
Elfy! Elfy znają Mikołaja! Myślisz, że będą chciały z nami rozmawiać?
Warto spróbować. Leo dał mi numer elfów. Można spróbować do nich napisać.
To trzeba było od razu zrobić.
Chodźmy. Tak. Dzień dobry, elfy. My chcemy znaleźć Mikołaja. Mikołaja. Czy możecie nam pomóc? Oj.
Biedne elfy pewnie nie mogą znaleźć sobie miejsca. A może jest złym szefem i po prostu cieszą się, że go nie ma.
Odpowiedź. Cześć, Amelko. Czy Mikołaja brakuje? Po prostu ma dzień wolny.
Kurczę, nawet nie zauważyli, że zniknął. Jestem zszokowana tymi elfami.
Brakuje Mikołaja. Zniknął. I to nie są żarty.
Czy wiecie, gdzie on może być?
Amelka, oni nic nie wiedzą. Marta, starczy, cały czas narzekasz. Po prostu nie rozumiem, po co w ogóle to robimy. To jest sprawa dla policji.
Odpowiedź. W zeszłym roku Mikołaj utknął w kominie, więc umieściliśmy na nim lokalizator, aby można go było szybko ratować. I tak oto tracker pokazuje, że Mikołaj jest teraz w twoim domu.
Niemożliwe, nie widzę go tutaj. A co jeśli został pochowany na naszym podwórku?
Ginny, o czym ty mówisz?
Nie wiem już, co myśleć.
A może zjadł ciasteczka i zasnął? Przeszukajmy wszystkie pokoje. Mikołaju, jesteś tu? Jestem Amelka Karmelka.
To jakieś bzdury.
O!
Co ona znalazła? Ginny, co tu jest?
Wcześniej tego nie było.
Co to jest?
To Mikołaj?
Mam nadzieję, że śpi. To nie Mikołaj.
To tylko prezenty.
O, już się bałam. Widzicie? Nie ma tu Mikołaja.
Marta, z twojego prezentu wycieka dżem truskawkowy.
Tak, uwielbiam dżem truskawkowy i poprosiłam Mikołaja, żeby mi go dał. Marta, wygląda na to, że ktoś otworzył twój prezent. Nie, to nieprawda, jest zapieczętowany.
Ginny ma rację, rzućmy na to okiem.
Zostawcie mój prezent w spokoju. A jeśli są tam jakieś dowody, na przykład głowa Mikołaja? Nie ma tam żadnej głowy, ale nie pokażę wam prezentu. To osobiste.
Dobra, nie pokazuj nam, ale sprawdź sama.
I jeśli znajdziesz coś dziwnego, to nam powiesz.
Są też nasze prezenty. Ginny, to twój. I mój.
Otwórzmy je, tam też może być jakaś wskazówka.
To zwykłe rzeczy. Nic dziwnego.
Tutaj też. Już myślałam, że Mikołaj jest w tych pudełkach. W kawałkach.
Ginny, panikujesz.
Wiem, po prostu bardzo martwię się o Mikołaja.
Ja też, ale musimy się trzymać.
Co robisz?
Elfy przysłały mi program. Teraz na pewno wyśledzimy Mikołaja.
Jak się macie?
U nas nic dziwnego, a u ciebie?
To samo, zupełnie nic. Wszystko jak zwykle.
Program pokazuje, że Mikołaj jest tu.
W szafie? Ej, panie Mikołaju, jesteś tam?
To może otwórzmy.
Czekaj, nie jestem jeszcze gotowa.
Tak, Ginny, otwieramy na 3. Raz, dwa, trzy.
Tutaj też nie ma Mikołaja. Co to jest?
Wygląda jak tracker. Chyba Mikołaj go tutaj zgubił.
Spójrzcie, to kawałek stroju Mikołaja.
Sprawy są coraz bardziej zagmatwane. Trzeba pomyśleć. Tak, oto co mamy. Przyszedł do nas Mikołaj, spadło na niego drzewko, zostawił prezenty i odszedł.
Może jego renifery uciekły, a on poszedł ich szukać. Słyszałam, że jeśli Mikołaj długo nie wraca, to renifery wracają do domu.
Zaraz napiszę do elfów. Niech zobaczą, gdzie są renifery.
Nie rozumiem. Mikołaj przyszedł do naszego domu. Otworzył szafę i przewrócił choinkę. Czemu? Może był w złym humorze.
A może z kimś walczył?
Z kim mógłby walczyć? Ze swoim wrogiem!
Teraz wszystko jasne, dlatego Mikołaj zachowywał się dziwnie.
Mikołaj ma tylu wrogów. To mógł być ktokolwiek.
O, elfy napisały, że renifery Mikołaja są już w domu.
Musimy znaleźć wroga Mikołaja.
Jest tu napisane, że święty Mikołaj ma dwóch głównych wrogów, Grincha i Krampusa.
Kim jest Krampus?
Krampus to diabeł polujący na dzieci. Jeśli nie będzie Mikołaja, wszystkie dzieci zamiast prezentów otrzymają kary.
Jeśli porwał Mikołaja, to jest źle.
Musimy znaleźć Krampusa i sprowadzić Mikołaja.
Jak go znajdziemy?
Jest tu instrukcja, jak przywołać Krampusa.
A jeśli to nie on porwał Mikołaja? A jeśli on?
Ustalone, wzywamy Krampusa.
Dziewczyny, nie, to diabeł, to niebezpieczne. Musimy ratować święta.
To nasz główny podejrzany, trzeba go przesłuchać. I tak, weź torbę z lodem i umieść ją na środku pokoju. Zapal czarną świecę i umieść ją obok torby. Stań przed lustrem i spójrz w nie.
Dziewczyny zupełnie oszalały, muszę je jakoś powstrzymać przed przywołaniem Krampusa. Mam torbę.
Świetnie, teraz przyniosę świecę i lustro.
Dziewczyny, stójcie! Marta, już postanowiłyśmy, wzywamy Krampusa. Znalazłam coś.
Gdzie to znalazłaś?
Tam, przy oknie. To na pewno futro Grincha. Wyskoczył przez okno i się zaczepił. Jesteś pewna, że to futro Grincha? Wygląda jak wypełnienie jakiejś poduszki. A ty skąd wiesz, jakie futro ma Grinch? Dotykałaś go? Nie. Więc milcz.
Marta ma rację, to może być Grinch. I być może Krampusa nie trzeba wzywać.
Okej, to jak wezwać Grincha?
Tego w internecie nie ma.
No cóż, nasze śledztwo utknęło w ślepym zaułku. Czy nigdy nie znajdziemy Mikołaja?
Będzie to trudne, chyba że z nieba spadną nowe wskazówki.
Widziałyście to? Coś spadło z nieba.
Pójdę zerknąć. To prezent.
Tak, jest notatka. Dla Tani. Kim jest Tania? Nie znam żadnej.
Ja też nie znam żadnej Tani.
Dlaczego prezent spadł z nieba? Może renifery Mikołaja tam latają i rzucają prezentami.
Elfy mówiły, że renifery są w domu.
No to kto rzuca prezenty z nieba?
Dziewczyny, prezent nie spadł z nieba.
No ale widziałyśmy.
On spadł z dachu.
Z dachu? Mamy więc prezenty na dachu?
Pójdę tam i sprawdzę.
Amelka, nie próbuj tam wchodzić, to niebezpieczne.
Nie martw się, Marta, będę ostrożna.
Amelka jest nieodpowiedzialna. Co jeśli spadnie i złamie nogę lub rękę? Tak się martwisz o Amelkę? Oczywiście, to moja przyjaciółka.
Zobaczcie, co znalazłam. Był na dachu.
To torba Mikołaja.
Ale Mikołaja tam nie ma.
Super, możemy zatrzymać torbę, tam jest mnóstwo prezentów.
Nie, zwrócimy Mikołajowi torbę całą i zdrową.
A widziałaś coś dziwnego na dachu?
Właściwie tak, na dachu były ślady.
To na pewno były ślady Grincha.
To na pewno nie Grinch.
To Krampus?
Nie, ślady były ludzkie.
Ślady Mikołaja?
Nie, za mało na Mikołaja.
Chcesz powiedzieć, że Mikołaj został porwany przez jakieś dziecko?
Na to wygląda.
To niemożliwe. Mikołaj to wielki facet. Grinch go porwał, założył buty i wszystkich oszukał.
Dziewczyny, czuję, że jesteśmy blisko rozwiązania. Po prostu czegoś nam brakuje.
Jeśli Mikołaj i porywacz byli na dachu, sąsiedzi mogli to zobaczyć.
Ginny, jesteś świetna. Twoim zadaniem jest przesłuchanie sąsiadów.
Dobra. Sąsiadom nie można ufać. Mogli nie zauważyć wszystkiego w ciemności.
Pomoże nam każda wskazówka.
Myślę, że trzeba poszukać Grincha.
Zgadzam się, ale zupełnie nie wiem, gdzie go szukać.
Co jest?
Ktoś otworzył mnóstwo prezentów. Tak. O! To prezent dla Kitty.
A ten jest dla Leo. Tak wiele opakowań!
Może je upuścił i nie mógł unieść?
A, dlatego otwierał te prezenty tutaj? Mam mnóstwo pytań.
Grinch po prostu chciał, żebyśmy wyniosły śmieci.
Szkoda, że Ginny nie przesłuchała sąsiadów szybciej.
Ta, szybciej.
Idę poszukać czegoś o Grinchu.
Moje cenne podarki! Mam nadzieję, że Amelka nigdy nie zrozumie, że zabrałam torbę Mikołaja. Chciałabym otworzyć więcej prezentów, ale gdyby Amelka się nie wtrącała z tym głupim śledztwem. Ukradnę jeszcze kilka prezentów, póki Amelka nie patrzy. Muszę wybrać największy prezent.
Marta, wszystko okej?
Tak! Dowiedziałaś się czegoś? Tak, muszę pilnie porozmawiać z Amelką. Pomyśl tylko, świadkowie mogą się mylić. Fajny zegarek. Skąd go masz? Dostałam od rodziców. Tylko Kitty nie pokazuj. Chciała dokładnie taki sam. Umrze z zazdrości. Aha. To był prezent dla Kitty? Dlaczego go założyłam? Amelka, jesteś tu? Ciekawa jestem, co dostała Marta. Rzucę okiem. To sweter Mikołaja. I jest na nim dżem truskawkowy.
No i Ginny, jak tam, wiesz coś?
A jedna sąsiadka widziała dziewczynę o ciemnych, długich włosach i jasnobrązowym płaszczu. Amelka, wyjdę na chwilę.
Ginny, dokąd? A jeśli Grinch się przebrał?
Marta, a gdzie twój zegarek? A wiesz, ręka mi się zmęczyła. Marta, nie chcesz mi niczego powiedzieć? Raczej nie. Sąsiadka powiedziała, że widziała dziewczynę w jasnobrązowym płaszczu i długich, ciemnych włosach. To ty! No co ty, moje włosy nie są ciemne. Marta, nie szukaj wymówek. Znalazłam twój prezent i były tam ubrania Mikołaja.
podrzucili mi to. Marta, zabiłaś Mikołaja? Bądź szczera. Oczywiście, że nie, nie zabiłam go, tylko zabrałam prezenty. Marta, ty zupełnie oszalałaś? Co ty sobie myślałaś? Ginny, nie krzycz. Zobaczymy, co powie Amelka. Nie, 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 nie. Ginny, proszę, nie mów jej. Myślisz, że będę cię kryła? Proszę, Amelka nie będzie się ze mną przyjaźnić. Musimy wszystko naprawić. Opowiedz mi wszystko od początku do końca. Słuchaj, siedziałam w kuchni, jadłam kanapkę z dżemem i nagle wszedł Mikołaj. I zaatakowałaś go? Nie, widziałam jego torbę. I poprosiłam o obejrzenie. Nie dał, powiedział, że się spieszy. I ukradłaś torbę? Wzięłam torbę w ręce, ale Mikołaj się wściekł. Zaczął szarpać za torbę. Zaczęliśmy się kłócić i spadła na niego choinka. Marta, powiedz szczerze, Mikołaj żyje? Żyje, ale stracił pamięć. Tak też myślałam. A gdzie jest Mikołaj? No, dałam mu zwykłe ubranie i powiedziałam, że pracuje na poczcie. I poszedł. Czyli Mikołaj chodzi teraz gdzieś sam i niczego nie pamięta? Nie wiedziałam, że tak wyjdzie. Marta, trzeba było wezwać pomoc. Spanikowałam, tak bardzo chciałam prezentów. A potem ukryłam jego rzeczy, prezenty, no to co znalazłam. Marta, jesteś chciwa. Jestem gotowa wszystko naprawić. Co mamy zrobić? Nie wiem.
Dziewczyny, o czym tu rozmawiacie?
Rozmawiamy o tym, jak odzyskać Mikołaja.
Mam pomóc?
Nie, lepiej znać więcej informacji o Grinchu.
Dobra.
Nie mogę uwierzyć, że okłamuję przyjaciółkę. Ale robisz to, żeby uratować drugą przyjaciółkę. Lepiej wymyśl, jak najszybciej odzyskać Mikołaja. Może pójdziemy na zewnątrz i go poszukamy. Nie mógł pójść daleko. Minęło dużo czasu, mógł pójść gdziekolwiek. Nasze miasto jest ogromne. Co ja zrobiłam? Gratulacje, Marta, ukradłaś w tym roku święta. O nie. Jeśli ludzie dowiedzą się, co zrobiłaś, to równasz Grinchowi i Krampusowi. Nie, ja tego nie chcę. Trzeba było wcześniej myśleć. A ja mam pomysł. Co robisz? Upieczemy pierniki. Mikołaj to poczuje i wszystko sobie przypomni. No dobra, ale jak je poczuje? No, zapach się rozejdzie po całym mieście. Marta, starczy! To zdarza się tylko w kreskówkach, a nie w rzeczywistości. Prawdopodobnie Mikołaj będzie wiódł zwyczajne życie. Znajdzie sobie zwyczajną pracę i wszyscy zapomnimy o czymś takim jak święta. Elfy! Elfy mogą pomóc! Oszalałaś? Nie możesz powiedzieć elfom. Rozerwą nas na strzępy dla Mikołaja. Napiszemy anonimowy list i poinformujemy, że widzieliśmy osobę wyglądającą jak Mikołaj. I co zrobią? To elfy znajdą Mikołaja za pomocą magicznych rzeczy. Okej. A nie rozpoznają mojego pisma? No to pisz drugą ręką.
Mam nadzieję, że Mikołajowi nic się nie stanie. Też mam nadzieję. Jesteś pewna, że list dotrze? A kiedy to przeczytają? Bądź cierpliwa. Ciszej, Amelka idzie.
No jak tam?
Nie bardzo.
Grincha nikt nie widział od wielu lat. Nikt nie może go znaleźć.
Nie martw się, Amelko, wszystko będzie okej.
Wątpię, szanse na odnalezienie Mikołaja maleją.
Uwaga, pilna wiadomość o Mikołaju.
Daj głośniej.
Mikołaj się odnalazł. Został znaleziony przez elfy, które otrzymały anonimową wiadomość. Mikołaj jest już bezpieczny, ale niczego nie pamięta. Mikołaj zgubił także torbę z prezentami. Na szczęście ma zapasową. Zatem wszystkie dzieci wkrótce otrzymają swoje prezenty.
Słyszałyście, więc możemy zatrzymać prezenty dla siebie. Nie!
Tak się cieszę, że Mikołaj się odnalazł. Marta, dobrze, że udało ci się wszystko naprawić.
Co, Amelko? Wszystko wiedziałaś?
Oczywiście, nie jestem głupia, już dawno zrozumiałam.
Kurczę, i nie jesteś na mnie zła?
Nie, ale nie rób tak więcej.
Ziomki, podobał wam się nasz film? Nie zapomnijcie polubić i subskrybować kanał.
I kliknijcie dzwonek, przed nami wiele ciekawych filmów. Wszystkim pa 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 pa!
Wszystkim pa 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 pa!